Napędzić o tym za chwilę. No właśnie, drużyna Polonii Bytom na to spotkanie w bramce trzydzieści pięć Mazur. Bardzo dużo o tym jeszcze za chwilę. Najpierw skład Górnika Łęczna. W bramce jeden Pindroch, wyżej dwadzieścia jeden Bednarczyk. To, kiedy Polonia gra w roli gospodarza, to jest bardzo mocny atut tego zespołu. A więc rozpoczynamy. Sędzia główny zaczyna ten mecz. Już pierwsze wybicie poza pole gry. Trzymamy kciuki i liczymy na... Nie ma jeszcze dośrodkowania, dopiero teraz. Nie ma strzału, zamieszanie teraz, drugie tempo, ależ piłka minęła słupek, niemożliwe. Jak w tej sytuacji nie ma trafienia, zdaje się, że Arak w roli bohatera w tym momencie Polonii Bytom wybił piłkę, która zmierzała w światło bramki.
Świetnie uderzona ta piłka lewą nogą, ale zobaczmy też, to jest całe rozegranie, cały schemat. Widać, że było...
W rogu. Zdaje się, że to Gajda będzie dośrodkował. Piłka odchodząca od bramki, wybita, ale jeszcze będzie powtórka. Łabojko. Łabojko, lewa noga, strzał na bramkę, minęła y, słupek. Chyba Pindroch na początku się nie spodziewał, że ta piłka w tak łatwy sposób przejdzie wszystkich zawodników. Nie była uderzona w światło bramki.
A jeden. Tak, może idealnie też nie było to takie soczyste uderzenie, natomiast też bardzo fajnie się Mikołaj zachował. Nie, nie grał od razu tej piłki do boku, tylko taka widzimy też, że większość zawodników na dalszym słupku.
Mhm. Tak, wbiegają teraz w pole karne. Tutaj Pindroch. Jeszcze powtórka ze stałego fragmentu, zatem coś tutaj jeszcze Polonia Bytom ugrała z tego rzutu wolnego. Szabaciuk. Bednarczyk. W pole karne jest strzał na bramkę i jest gol! Ależ trafienie, ależ to była piękna główka, fantastyczne dośrodkowanie, ale jeszcze piękniejszy gol. No i,
Szybkiego biegu, bo naprawdę Spasil jest takim zawodnikiem aktywnym, dobrze grającym jeden na jeden.
no i usłyszeliśmy gwizdek sędziego, który zakończył nam pierwszą połowę tego meczu. Tutaj jeszcze z jakimś bólem, a celem Polonii przecież jest zwycięstwo w tym meczu.
A co ciekawe, te zmiany głównie są po prawej stronie. Jeżeli ta piłka jest troszeczkę niedokładna, to już ona tylko przejdzie przez całe pole karne.
Piłka dochodząca do bramki i jest gol! Jest trafienie! No zdaje się, że bezpośrednio do bramki ta piłka. Pokazują jeszcze tutaj realizatorzy Araka. No za chwilkę sobie to wszystko na spokojnie obejrzymy. Przekonani o swojej niewinności, z zupełnie inny tutaj stosunek mają gracze Górnika. Gol uznany, zatem Oliwier Kwiatkowski wpisuje się na listę strzelców. Gol zaliczony. To co, Oliwier Kwiatkowski po raz drugi? Zobaczmy. Kwiatkowski, znów ta piłka bardzo dobrze zawieszona. Nie ma jednak główki teraz Zieliński. Jeszcze jest strzał na bramkę, broni Pindroch, dobitka. Jak to nie wpadło? Jak ta piłka nie znalazła się w siatce przed doskonałą szansą stanął.
Myślę, że, że ta sytuacja może być taka kluczowa.
Jak... Świetnie Kwiatkowski posłał piłkę, tutaj Matić przegrał pojedynek, no i tutaj Pindroch fantastycznie stanął na wysokości zadania. No już przy tym drugim strzale tutaj Pindroch mógł liczyć tylko na to, że Szymański nie trafi. No i Michalski.
Michalski układa sobie piłkę. Wycofał do Szymańskiego. Szymański dośrodkowanie, strzał i, i gol! Jest trafienie, tak jest! dwa do jednego prowadzi Polonia Bytom. Cieszy się Kuba Arak, bo ten gol należy do niego.
Tutaj skierować piłkę do własnej bramki. Ważne, że to się nie stało, bo Mikołaj naprawdę dzisiaj rozgrywa bardzo dobre spotkanie.
Ależ ta akcja, Orlik, Orlik i jest gol! Fantastyczna akcja Górnika Łęczna. Co tutaj się odwrócić?
Wszystko.
Pędzi Tomasz Gajda, ruszają gracze Polonii. Zieliński, Zieliński, pojedynek jeden na jeden. Zieliński, ależ jest jeszcze Wojtyra!
Teraz ze swoim obrońcą tutaj może.
Jest! Teraz będziemy mogli sobie zobaczyć, jak tutaj wyglądało. Pojedynek ze Szczytniewskim.
Mm, nie, w moim odczuciu nie.
Tutaj już było starcie w pierwszy kontakt i ten drugi.
Pierwszy kontakt.
Tutaj widzimy, że Wojtyra faktycznie macha ręką, ale czy, te, czy to uderzenie spowoduje upadek?
Takie
No, śmiem.
to muszę chyba...
Jest żółta kartka dla Kamila Wojtyry, zatem jest faul. Gol nieuznany.
Powiem tak, tak jak w pierwszej sytuacji znowu się nie zgodziłem z arbitrem i tam...
Michalski. Dośrodkowanie w pole karne, nie ma strzału. Teraz z dystansu Łabojko jeszcze, ależ fantastycznie Kwiatkowski, Kwiatkowski, zobaczmy na widok rywala, Kwiatkowski broni Pindroch. Nie, kolegów, żeby tutaj skupili się na obronie tego rzutu rożnego. Oglądamy raz jeszcze, wydawało się, że Łabojko będzie strzelał. Nic bardziej mylnego, podanie do Kwiatkowskiego. I kończy to spotkanie. Co za mecz! dwa do dwóch. Remisuje Polonia Bytom z Górnikiem Łęczna. Niesamowite emocje, bardzo dobry mecz.